Zaufaj mi, dobra? Wiem, co robię i będę ostrożny.
Czyli dzisiaj na chemii za plecami pana Fischera Benny Sherwood będzie w sekrecie mieszał substancje chemiczne, które mogą huknąć. Ale będzie ostrożny, nie ma czym się martwić.
Przyrzekam ci, nic nie wybuchnie.
Namierzyłem ich. Mam podgląd. Cel wszedł do szkoły. Kontynuuję obserwację.
Benny Sherwood, to znowu twoja wina! Hej, ludzie! Zbiórka w punkcie C! A, a wy dwaj, zaczekajcie. Nieźle sobie nagrabiliście. Będą listy do rodziców. Dochodzenie. Srogie kary. Rzeczy, rzeczy, o których jeszcze nie pomyślałem.
Było tylko trochę huku.
Po którym klasa wypełniła się dymem, a potem wybuchła panika. A następnie, sami spójrzcie!
Ja tylko dodałem magnezję.
Nie robiłem bomby dymnej.
Marna wymówka. Pomyśl tylko o szkodach, jakie wyrządziłeś. Ty, Benny Sherwood, zostaniesz obciążony kosztami.
Są szkody?
Ale to... Ale nie, zaraz. Wszystko było...
Ein da.
Widziałem, że... Przysięgam wy... Ale... Była... eksplozja.
Eksplozja?
Co?
Powinien pan w weekend odpocząć.
O, dzwonek. No to do widzenia. A, lekcja bomba.
O, dzięki.
Uff.
Ale nie sądzisz, że trochę przegiąłeś?
I to ma być twoje podziękowanie, Benny?
Madam? Widziała to pani? Chłopiec pstryknął i dym zniknął, a ich ubrania to niewiarygodne.
Spokojnie, Adams. O taki dowód mi chodziło. Gratulacje, odnotuję to w twoich aktach.
Dziękuję pani.
Tysiące lat historii człowieka, a my pierwsi znaleźliśmy czarodzieja. Magia istnieje, Adams.
Tak, miała pani rację.
Nie spuszczaj oka z Toma Clarka. Wszystko ma iść zgodnie z planem. Jego magia będzie należeć do mnie.
Czarodzieje kontra obcy.
Przyjaciel czy wróg? Część pierwsza.
Poniżej normy, strażniku siedem trzy jeden. To niedopuszczalne. Zgłoś się do raportu. Tutaj nic nie umknie mojej uwadze.
Kontynuuj, Wark.
Alarm! Intruz na pokładzie załogowym! Natychmiast pojmać! Nie ruszaj się, człowieku! Jesteś więźniem nekrosów.
Doprawdy? Nie poznajesz mnie?
Ty odpowiedz na moje pytania. Jak dostałaś się na mój statek?
A więc to twój statek. Czy ty trochę nie przesadzasz, Wark?
Skąd znasz moje imię? Kim jesteś? A, a, e.
Uwaga!
Niech żyje potęga Nekrona!
Niech żyje potęga Nekrona!
Złóż raport królowi.
Ojcze, kiedy usłyszysz co...
Nie ty, Wark! Mów, Lexi.
Co król rozkaże, zaraz się stanie. Nakazałeś, by ukończono formofiltr. Może wprowadzić w błąd nawet nekrosów.
Ohohoho! Doskonale! Zademonstruj mi. Uuu, <laughs> obrzydliwość!
Rzeczywiście, ojcze. Doskonała kopia istoty ludzkiej. Przeanalizowałam rytuały i kodeksy społeczne ludzi. Klucz do ich zrozumienia przyszedł z prymitywnych cyfrowych sygnałów zwanych telewizją, które rządzą każdym aspektem ludzkiego życia.
A czemu one służą?
Te stworzenia są przez nie niemal zahipnotyzowane, ojcze. Wierzą we wszystko, co zobaczą. To dowód na ich słabość.
Po co marnować czas na badanie takiego pośredniego gatunku, siostro?
Nie rozumiesz? Dzięki formofiltrowi wyglądam jak człowiek. To pozwoli mi przebywać wśród ludzi i nie wzbudzać podejrzeń. Doskonały szpieg.
Szpieg? Twierdzisz, że czarodziej...
Nie zauważy niebezpieczeństwa, aż będzie za późno.
Cel w ruchu jest z innym dzieciakiem. Zaczynamy operację.
Jeszcze nie, Adams! Ja dam sygnał do rozpoczęcia operacji!
Przepraszam, madam.
Ty i ojciec dokładnie to zaplanowaliście.
Wark, ten projekt to wyzwanie nawet dla mnie. Wszyscy mamy jeden cel, bracie.
Wyjaśnij mi, co to za przedmiot?
Część mojego przybrania. Zaprojektowałam Lucy tak, aby oszukać czarodzieja Toma Clarka. Ma wielkie plany niezwiązane z magią i Lucy może mu pomóc. Tak będzie myślał.
A, a co jeśli nabierze podejrzeń? Ble!
Widzisz? Reagujesz na mnie człowieka, Tom się nie zorientuje. Lucy stanie się częścią jego świata. Wtedy wykorzystam jego wiedzę, aby odnaleźć każdą kroplę magii ukrytą na ziemi.
Nekrosów czeka uczta.
Chyba zaczynasz dostrzegać zalety mojego planu.
Teleportuję cię do ostatniego znanego miejsca pobytu Toma Clarka. Tarcza kryje czarodziejów, więc cały czas utrzymuj łączność ze mną.
Nie obawiaj się. Odnajdę Toma Clarka. Jak mawiają ludzie, odrobiłam pracę domową. Ile przestrzeni! Bezsensownie piękny, ale doskonały.
Lexi, raportowałaś coś? Nie zrozumiałem twoich słów.
Ja tylko... jestem nieco zdezorientowana. Kontynuuję poszukiwania Toma Clarka. Koniec.
Żelazne zapasy do szopy.
Jak twoi starzy się dowiedzą, to do wyprowadzki z domu będziesz na diecie z pestek i nasion. Oto nadchodzi, mistrzunio! Nie rzucajcie się na mnie, to żenujące.
O, twój kumpel nie wysadził piłki. No, <laughs> przynajmniej na razie.
To była mała eksplozja. Chyba wiem, co poszło nie tak.
Chcesz sobie pogadać, Quinn, czy zagramy w nogę? Katie, pokopiesz z nami?
Nie, bo jedna ze stron miałaby za dużą przewagę. <laughs>
Lexi do Zarantulusa. Cel namierzony. Realizuję plan. Zarządzam ciszę komunikacyjną aż do odwołania. Koniec.
Podaj no. Dawaj, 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 dawaj.
Przepraszam! Przepraszam! Czasem nie panuję nad siłą.
Ale jak to zrobiłaś?
Straciłeś swoją piłkę. Możesz wziąć moją.
E, dobra, ale kim jesteś?
Co? Imiona? Liczą się formy towarzyskie. To moje motto. Cześć, jestem Lucy.
E, Tom Clark. To jest Benny, Katie. E, jeśli chcesz czekolady, Benny ma przy sobie niezły zapas.
Eee, częstuj się.
Czek, Olada?
Nie mów, że nie jadłaś czekolady. Z księżyca spadłaś, czy co?
Jasne, że nie. Staram się jeść zdrowo. Czekolada nie jest niezbędną częścią ludzkiej... naszej diety. Mm. Mm.
No, nie jadłeś dziś lunchu?
Tak jest.
To gramy czy nie?
Proszę. Kontynuujcie.
<laughs> Uwielbiam patrzeć na fachowców przy pracy.
Liczy się, że obroniłem, nie? Ale rzut był niezły. Zajmujesz się futbolem?
Owszem. Widziałam, że dobrze grasz, Tomie Clark. Ciebie mój rzut by nie powalił.
O, e, dzięki.
Dobra praca nóg. Wielki potencjał. Odpowiedni trener.
Zostań sędzią, bo nie widzisz, kogo masz przed sobą. Pogadaj sobie, Clarki. Dziewczyny, idziecie?
Ej, no co wy?
No ja muszę iść do domu. Miło było cię poznać, Lucy.
Do widzenia. Poważnie traktuję futbol, a ty?
E, później cię złapię, dobra?
Jasne. Na razie. Pa, Benny.
Dwie osoby zostały z celem. Jakie są rozkazy?
Obserwuj i czekaj. Wszystkie jednostki mają być w pogotowiu.
Dlaczego tak mi się przyglądasz?
Wyglądasz znajomo.
My, ludzie, jesteśmy do siebie bardzo podobni. Nigdy cię nie spotkałam. Zapamiętałabym kogoś tak zdolnego.
O, dzięki.
Spytam jeszcze raz. Poważnie traktujesz futbol?
Tak, i to bardzo. Tylko że moja rodzinka niekoniecznie. Woleliby, żebym Hmm. Powiedzmy, że rodzinny biznes jest ważniejszy.
Ale futbol to popularny sport, dający podziw i dopływ gotówki. Twoja rodzina o tym nie wie?
Powinnaś im to powiedzieć.
Doskonały pomysł.
Ucieszą się z niezapowiedzianego gościa, Tom?
Możemy pójść na skróty.
O, świetnie.
Adams, bierz czarodzieja i tych dwoje. Przydadzą się.
Obserwuję Lexi, ojcze. Ona... Zdaje się, że prowadzi nas prosto do twierdzy czarodzieja.
Nareszcie! Zwycięstwo jest w zasięgu ręki! <laughs>
Sorki, to mama. Dogonię was.
Kim jest twój ojciec?
Cześć, mamo.
Weterynarzem.
Tak, jasne.
Byłym żołnierzem?
Tak.
<laughs> Nie. Skąd? Leczy biedne, chore zwierzaki. A twój tata? Też gra w nogę?
Mój ojciec nie jest ostatnio zbyt ruchliwy. Wymaga uwagi. Ale jestem mu bardzo oddana.
Z celem jest jedna osoba. Wszystkie jednostki czekają na rozkazy.
Jak znikną z publicznego widoku, zwiń czarodzieja i dziewczynę.
Czy twój dom jest daleko?
Idziemy na skróty. Jeszcze kawałek. Co robicie? Kim jesteście? Lucy, wiej!
Co się dzieje?
Mamy cię, czarodzieju. Straże, brać ich! Ruszać się!
Hej! O co chodzi? Hej! Nie, Tom! Tom! Słyszysz mnie? Tom!
Siostro, zgłoś się! Lexi, słyszysz mnie? Zarantulus wzywa Lexi. Zgłoś się! Lexi, natychmiast odpowiedz! Lexi? Ojcze, straciliśmy kontakt.
O, sztuczki czarodziejów! Udasz się na ziemię i jej poszukasz, Warg. Znajdź ją!
O nie, to ty! Nie, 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 nie strzelaj, proszę!
Gdzie jest moja siostra?
Nie, proszę, nie strzelaj, ja nic nie wiem!
Masz jej sprzęt komunikacyjny. Powiedz mi, gdzie jest i to już!
Nie widziałem jej. Nic nie wiem, pamiętałbym słowo.
Lexi spotkała niziołka czarodzieja. Dokąd ją zabrał? Powiedz prawdę, człowieku, bo cię zdezintegruję.
Znaczy Tom? Ale on był z tą... E, z Lucy. Widziałem ich oboje. Nie. Czy to możliwe? Możecie zmieniać się w ludzi?
Odkryłeś to? Przebranie Lexi zawiodło, tak jak przewidywałem.
Nie, zadziałało! Tom się nabrał. Ja też. Lucy to Lexi? Oczywiście. Coś mi świtało.
Twoje gadanie jest bezcelowe.
Proszę. Słuchaj. Coś się stało. Im obojgu. Był dym albo gaz. Widziałem Toma i Lexi w dużej furgonetce.
Gaz? Odsuń się, niziołku. Narkotyczny związek chemiczny. Rozproszony. Na tyle silny, by powalić Lexi.
A Tom?
Nieistotne.
To był gaz obezwładniający. Mówimy o nauce. Czarodzieje się tego nie tykają. Dobrze wiesz.
Więc kto? Ludzkie stado? Istoty jak ty?
Jak ja? Ale to nie byłem ja.
Na pewno?
Nie! Proszę nie!
Halo? Słyszy mnie ktoś?
Ja cię słyszę, Tomas.
Kim jesteś? Wypuść mnie stąd!
Nie poznajesz mnie? Dobrze. Słono zapłaciłam, żeby nikt mnie nie rozpoznał.
Ja nie wiem, kim jesteś. I nie wiem, o co tu chodzi.
Więc słuchaj i ucz się. Nazywam się Stefani Gunt, a ty jesteś Thomas Clark. Jestem bardzo bogatą kobietą. Ty możesz być równie bogaty.
O co ci chodzi?
O magię oczywiście.
Co? Mam wyczarować królika? <laughs> Słuchaj, mogłaś poprosić swoją mamę, kiedy byłaś mała. Nie istnieje coś takie...
Nie zaprzeczaj. Przestań kłamać. Teraz jesteś moim czarodziejem. Zdobycie cię sporo mnie kosztowało.
Zatrzymanie mnie będzie droższe.
Zwykłe pstryknięcie palcami. Niesamowite, co może zdziałać.
Lucy! Co jej zrobiłaś?
Jeszcze nic, ale spróbuj użyć magii, a odegram się na biednej Lucy o tak.
Benny, coś się stało?
Tom został porwany.
Proszę, wypuść ją. Ona nic nie wie.
To oczywiste, ale jej obecność sprawi, że zrobisz, co zechce.
I tak zrobię, więc wypuść ją.
Słuchaj, Tomas, będziemy pracować razem, więc musisz zrozumieć kilka rzeczy.
Rozumiem już wszystko.
Mylisz się. Wiele osiągnęłam, ale są rzeczy, których nie dało się kupić. Do teraz. Bo dzięki twojej magii będę mogła wszystko. Daj mi to, czego chcę, a uczynię cię prawdziwym bogaczem.
Chyba masz problem. Możesz sobie kupić wszystko oprócz mnie.
Jeśli zmienisz zdanie, wypuszczę twoją przyjaciółkę. Jeśli nie, będzie cierpiała.
Lucy! Wszystko gra?
Nie, nic nie gra. Jestem przywiązana do łóżka, a jakaś kobieta mi grozi. O co chodzi?
Chodzi jej o mnie. To moja wina, ale słowo, uwolnię cię.
Nie możesz użyć magii?
Co?
Tak powiedziałeś, jesteś czarodziejem, prawda?
Słyszałaś to? Nie powinienem o tym mówić. Ale skoro cię w to wplątałem... Tak, to prawda. Mam tylko trzy zaklęcia na dzień, dwa już zużyłem.
No i masz jeszcze jedno. A twoja rodzina też są magiczni? Musi być jakiś sposób, żeby ich wezwać. A może jest więcej czarodziejów? Jest ich więcej, tak?
Lucy, proszę! Najpierw muszę się czegoś dowiedzieć o tym miejscu. Gdzie jesteśmy? Nie mogę od tak nas wyprowadzić, to tak nie działa.
Tom...
Boję się.
Lucy, zaufaj mi. Czarodzieje chronią przyjaciół.
Michael nie magiczny. Cudo wielce rzadkie.
Zamknij się i słuchaj, Moon. Tom został porwany, musimy go odnaleźć.
Ci nie z tego świata go zabrali?
Nie! Wiem, że trudno w to uwierzyć, ale to nie nekrosi.
To co robić? Wezwać policję? Porwano mi syna, o, i jest z nim przebrana kosmitka.
Panie Clark, Wark martwi się o siostrę. Skupmy się na tym.
Benny, skupmy się na moim synu.
Zaraz. Benny ma rację. Znajdź zaklęcie. Coś potężnego. Ale czarodzieje są ukryci. Nie istnieje zaklęcie odnalezienia.
Proszę nie płakać. Mam pomysł. Nie spodoba się.
Gadaj, urwij się, szybko!
Nie damy rady sami. Potrzebna nam pomoc, żeby znaleźć Toma. Musimy wezwać nekrosów.
Trudno w to uwierzyć, ale Lexi uprowadzili ludzie.
Niemożliwe!
Ale tak było. Lexi zaginęła. Niziołek Clark też zniknął.
To nie ma związku!
Być może nie, ojcze. Czarodzieje będą chcieli go odnaleźć tak samo jak my, Lexi.
Wezwać na pomoc nekrosów?
To ryzyko. Ale mają skanery, czujniki, technologię, która wykryje Lexi.
Benny, nie można im ufać.
Randall Moon nienawidzi tych nie z tego świata. Ale skoro my drżymy o Tomasa, to czyż oni nie martwią się o zaginione młode? Połączymy potęgę czarodziejów i maszynomoc nekrosów. Ocalimy chłopca przed ukrytym wrogiem.
On ma rację.
Nekrosi nigdy nie proszą o pomoc!
Wierz mi, ojcze, to jedyny sposób, aby odnaleźć Lexi. Ich wiedza może się przydać. Pomyśl o tym jak o tymczasowej koalicji.
Hmm. Koalicja?
Która się skończy jak wszystkie koalicje.
Kiedy już będziemy mogli ich pożreć? <laughs>
Madam, Lennox zarejestrował źródło mocy typu D w naszym laboratorium. Czy to chłopak?
Albo może ktoś inny.
Czemu nie wezwiesz czarodziejów?
Zaklęcia przyzywania to wyższa magia. Ciągle się jej jeszcze uczę.
Ja też się uczę. Uczę się poznawać, że ktoś kłamie.
Nie używałem magii. Słowo!
Wiem. Myślałam, że magia jest źródłem mocy typu D. A tu proszę. Niezwykła rzecz. Skąd ją wzięłaś?
To pamiątka rodowa. Lepiej nie drażnić mojej rodzinie, więc trzymaj łapy z daleka.
Nie dotykaj jej, Gunt! Co to ma znaczyć? Lexi!
Czym ty jesteś?
Jest potworem!
Jestem nekrosem.
To jakaś sztuczka, madame.
Nie wydaje mi się. To rozwinięta technologia.
Kosmiczna technologia! Ona jest nikczemną, groźną kosmitką.
Więc mamy kosmitkę. Czarodziej i kosmitka. Nie spodziewałam się tego. Teraz wszystko, wszystko jest możliwe. Najpierw ten świat i... Czemu nie? Cały wszechświat.
W następnym odcinku.
Potężni czarodzieje korzą się, prosząc o pomoc.
Kogo obchodzą jakieś stare zwoje? Liczą się Tom i Lexi.
Ty masz magię, ty kosmiczną wiedzę. Popełnicie przestępstwo doskonałe.
Potrzebna technologia nekrosów, a nie słowa.
I jak teraz wyśledzimy tę furgonetkę?
Otwieracz mózgu.
To coś się do mnie nie zbliży.
Możliwe, że twój ludzki mózg wybuchnie.
Spryciarze z nich. Ale mnie nie przechytrzą. Ogłaszam alarm!
Opracowanie i udźwiękowienie wersji polskiej na zlecenie Teletun Plus Studio Sonika. Reżyseria Leszek Zduń. Dialogi polskie Joanna Kuryłko. Dźwięki montaż Maciej Sapiński. Organizacja produkcji Agnieszka Kudelska. Wystąpili Bartosz Obuchowicz, Mateusz Narloch, Dorota Zięciowska, Robert Tondera i inni.